Czy pani zdaniem ojciec Rydzyk promuje Toruń jako miasto?
Promuje na pewno, bo nawet zła reklama jest reklamą. Bardzo pozytywnie w pewnych kręgach reklamuje, ale bardzo negatywnie reklamuje w innych kręgach. Także czasem cytuję też. Pod mostem widziałam kiedyś napis Toruń przeprasza za ojca Rydzyka.
Wydaje mi się, że troszeczkę tak. Sądząc po moich babciach, troszeczkę daje się to zauważyć.
Dla mnie nie. Dla mnie to jest antyreklama, niestety.
Popieram, bo on to dla młodych ludzi wszystko robi.
Dla młodych, a nie dla starszych?
No, dla starszych to też, no ale szkoły wszystko dla młodych i biednych, nie? Źle nie robi, on do grobu tego nie weźmie, on to dla ludzi robi.
Jak świat światem, popierają ludzie i jedną stronę, i drugą stronę. Tak było, tak jest i tak będzie. No.
Absolutnie nie. Wszyscy, których znam spoza Torunia, to nam współczują po prostu.
Proszę pana, za dużo polityki w tym wszystkim jest. I dlatego wie pan, jakoś nie cieszy się sympatią.
On promuje jako siebie. Nic poza tym nie mogę powiedzieć, nie.
Na pewno jakoś tak, no niekoniecznie pozytywnie, ale zapewne.
No mi się wydaje, że on już dosyć dużo zrobił, no bo jak wybudowane jest i szkoły są i ten, no to chyba coś złego nie jest.